Dzień dobry, witajcie moi drodzy. Mamy dzisiaj piątek, 30 maja, praktycznie koniec miesiąca. Dzisiaj nie będę przebywał w kolbuckich lasach, postanowiłem się trochę dalej wybrać. Jestem w okolicach, przepraszam za komary, jestem w okolicach Żukowa i będę szukał dzisiaj dla siebie, jak i dla Was borowików. Mam nadzieję, że uda mi się coś znaleźć po tym ciężkim tygodniu i że będzie super. I że to będzie wieczór super dla mnie i dla Was. Lecimy. Po długiej wędrówce udało mi się napotkać, może nie borowika, no ale taki piękny grzybek. Też sprawia dużo radości. Ogólnie fajnie jest znaleźć grzybka. A jeszcze piękniej by było znaleźć borowika. Nie obiecam Wam, że znajdę je na 100%, ale na pewno z dużym zapałem ich szukam, bo staram się Was nie zawieść. Piękne miejsca w lesie. Warto pospacerować, urwać się z pracy. Zawsze powtarzam, nic tego nie zastąpi. Jeśli ktoś ma swoją pasję, to nic nie zastąpi tej pasji. Żadne pieniądze, żadna praca, żadne pochwały, tylko to, co najbardziej kochamy, może nas uszczęśliwić. Dzisiaj jadąc do lasu, dzień zapowiadał się taki posmutniały. Było bardzo pochmurno. Nawet trochę deszczu popadało. Z jednej strony cieszyłem się, że las w końcu dostanie więcej tej życiodajnej energii. Niestety nie popadało. Dzień się zrobił całkiem super. Zaczyna wychodzić wieczorne słoneczko.
Las ucichł, bo wcześniej też w nim mocno wiało. I tak fajnie jest pospacerować, popodziwiać las, pooddychać tym świeżym powietrzem. <clears throat> Fajnie tu po prostu być. Nie wiem jak was, może macie inne wrażenia, ale mnie to bardzo zadowala, że mogę sobie tutaj na spokojnie wędrować w tym swoim super kapeluszu oczywiście, który na początku pokazałem. To taka moja nowa tożsamość. <laughs> Trochę inny zalatany tata. Spacerujesz przez las i napotykasz taką piękną zieleń, mchy zielone, ziemią, drzewami otoczone i zastanawiasz się, dlaczego tu nie rosną żadne grzyby. I to nie tyczy się tylko tego sezonu, który właśnie się rozpoczyna, ale też innych sezonów, które już przeminęły. Tu powinno się roić od borowików sosnowych. Cudownie by się tu prezentowały. A ile szczęścia by mi dały. Już pół drogi przebyte. Zobaczymy. Jeszcze sporo lasu zostało. Zobaczymy, czy w drugiej części będzie owocniej. Często chodzę na grzyby <clears throat> takimi już udeptanymi ścieżkami, takimi, które po prostu uczęszczam za każdym razem, ale warto jest czasem zboczyć z drogi, by trafić w fajne takie zielone miejsce, zbytnio nieuczęszczane przez ludzi. Miejscówka fajna. Pewnie można by było tu znaleźć jakieś fajne koźlarze. No ale to jeszcze może nie czas na razie, bo dopiero sezon się rozpoczyna, więc na razie jeszcze warto się rozglądać, żeby można było sobie poszukać takich miejscówek.
Tu namierzyłem obecność borowika. Możliwe, że to był borowik sosnowy. No ale zobaczcie, ślimaki go całego zjadły. Nie zostawiły. A ostatnio jak byłem w lesie, w tych miejscach sobie spacerowałem, bo uwielbiam ten meszek, tą zieleń. Jest cudowna, bardzo mi się to podoba. A tu lubią rosnąć borowiki sosnowe. I ostatnio musiał być mniejszy owocnik. Pewnie dlatego go nie dostrzegłem. A dzisiaj już zostało tylko to po nim. Teraz pójdę sobie dalej. I znalazłem w końcu małego borowika. Cudny. Tylko już zaczerwiony. Ślimak zrobił też swoją robotę. Ale zobaczcie, jaki cudny borowik. To są z tych usiatkowanych. Tu zrobimy fotkę. Fajną fotkę mu zrobimy. Jak mi się uda. W końcu się udało coś znaleźć. Grzyba, który jest borowikiem. Wspaniałe. Wspaniałe. Coś wspaniałego. Moi drodzy, pora się na dzisiaj pożegnać. Trochę dzisiaj szczęścia brakowało, ale i tak jestem bardzo zadowolony. Udało mi się znaleźć jeden trzon od borowika i jednego małego borowika usiatkowanego, czyli jest coraz lepiej. Jest nadzieja, że niedługo będzie ich więcej i będziemy się mogli cieszyć pięknymi grzybkami. A tymczasem życzę Wam miłego weekendu, ciepłego, pogodnego, radosnego i do zobaczenia.